Dzień dobry, dzień dobry, tu się DoroClean kłania. Jesteśmy dzisiaj na Bezrzeczu. Piękne, wspaniałe rejony, super piękna pogoda słoneczna. Mamy generalne porządki, myjemy okienka. Przypominamy o pielęgnacji powierzchni tutaj blatowych. Dlaczego? Dlatego, że pamiętajmy o tym, że blaty typu marmur, takie jak ten, prawda? Patrzcie pięknie Państwo, jak się ładnie błyszczą tak przy okazji. <laughs> Wymagają specjalnej opieki. Pamiętajmy o tym, że żeby one jakoś ładnie tutaj nam się zachowały, nie używamy chemii, ewentualnie impregnatu, ale bardzo delikatnego, specjalnie przeznaczonego do marmuru, ale wymagają polerki, żeby ładnie właśnie tutaj nam się konserwowały. I jeżeli chodzi o polerkę, oczywiście używamy szmateczki tylko z wodą, bez żadnych środków chemicznych i polerujemy na sucho drugą szmateczką. Także pamiętajmy o tym, żeby pielęgnować nasze parapeciki, żeby pielęgnować nasze blaty, tylko dlatego, żeby one nam dłużej służyły, żeby ładnie się błyszczały i żeby w czasie wytrzymały. Miłego dnia życzymy, pozdrawiamy serdecznie jeszcze raz z Bezrzecza DoroClean.